Witam Was z tej strony Dawszczeq. Ja Was witam w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia. Jak widzicie, Paweł jest inaczej ubrany, znacznie bardziej elegancko, ponieważ dzisiaj wielki dzień. Dziś mamy rozprawę w sądzie odnośnie sprawy z paru ostatnich odcinków, czyli kradzieży dokumentów z warsztatu przez jakiegoś gościa. Mamy do sądu na godzinę 10:00, szef powiedział, żebym od razu do sądu jechał, a nie do pracy. Więc tak też zrobimy. Powiem tak, budżet mamy jaki mamy, dobrze by było coś jeszcze dorobić sobie. Może druga praca? Piszcie w komentarzach, ale niestety będziemy musieli się wiązać z tym, że będzie bardzo dużo scen z dwóch prac. Jak na razie dobrze mi się pracuje w warsztacie, ale fajnie by było, aby trochę podreperować nasz budżet, tym bardziej po ostatnio zdanym prawku. Musimy podjechać i zatankować auto. Do rozprawy zostało jeszcze dobre pół godziny, więc na luzie zdążymy. No i jesteśmy. Przy okazji już sobie włączę w telefonie aplikację, żeby nabić sobie punkty. Dobry, z jedynki, mam aplikację.
To pan tu mi przyłoży. To będzie 124 zł, to wszystko?
Tak wszystko. Do widzenia. Dobra, zatankowane to teraz jedziemy do sądu. Raczej oczywiste, kto wygra rozprawę, ale któż wie, to będzie mój drugi raz tutaj. Ech. Dobry, ta rozprawa na 10:00 to ktoś mnie zawoła?
Tak, pan zaczeka sobie i usiądzie sobie gdzieś, co pan tak będzie stał.
To dziwne, jak życie może się potoczyć. Nie sądziłem, że jeszcze kiedyś trafię do sądu, ale tym razem po właściwej stronie.
Sąd Rejonowy w Sławnie wznawia posiedzenie w sprawie dotyczącej kradzieży dokumentów z firmy Auto Dudek i tablic rejestracyjnych pojazdu. Oskarżony w dniu 4 listopada 2025 roku w miejscowości Sławno dokonał kradzieży dokumentów i tablic rejestracyjnych pojazdu marki Peugeot, montując je do własnego pojazdu marki Ford. Proszę oskarżonego o złożenie wyjaśnień w sprawie dotyczącej kradzieży dokumentów oraz tablic rejestracyjnych. Czy przyznaje się pan do zarzucanego czynu?
Nie, wysoki sądzie, nie przyznaję się.
Proszę zatem wyjaśnić, jak to było według pana.
To wyglądało zupełnie inaczej niż w tym akcie oskarżenia. Ja te tablice znalazłem, leżały przy wjeździe na parking obok krzaków. Były trochę porysowane, więc pomyślałem, że ktoś je zgubił. Podniosłem je, żeby nikt po nich nie przejechał.
Skoro twierdzi pan, że znalazł tablicę przypadkiem, to proszę wyjaśnić, dlaczego zamontował je pan na swoim samochodzie?
Bo chciałem tylko sprawdzić, czy pasują. Auto, przy którym leżały, było bardzo podobne do mojego, ten sam kolor. Pomyślałem, że może to jakaś pomyłka, że ktoś zamienił tablicę. Chciałem sprawdzić, czy faktycznie od mojego auta.
A nie przyszło panu do głowy, że w ten sposób łamie pan prawo?
Wiem, wysoki sądzie, że to wygląda źle, ale wtedy nie myślałem racjonalnie. Chciałem tylko zobaczyć, czy to moje i oddać, jeśli nie. Nie miałem złych intencji.
Czyli dla sprawdzenia przykręcił pan cudze tablice do swojego pojazdu i ruszył w drogę? Proszę świadka o podejście do mównicy. Proszę podać swoje imię, nazwisko, wiek oraz czym się pan zajmuje.
Nazywam się Paweł Olejniczak, mam 22 lata, pracuję w firmie Auto Dudek jako mechanik.
Czy jest pan spokrewniony lub spowinowacony z oskarżonym?
Nie, nie jestem.
Proszę opisać, co pan widział w dniu zdarzenia.
To było 25 września 2025 roku, bodajże, w godzinach wieczornych. Wróciłem się do firmy, bo czegoś zapomniałem, kiedy zauważyłem, że ten mężczyzna, oskarżony, wychodzi z budynku, trzymając coś w rękach. Wyglądało to jak teczka z dokumentami i jakaś plastikowa koszulka.
Proszę świadka o podejście do mównicy. Proszę podać swoje imię, nazwisko, wiek oraz czym się pan zajmuje.
Nazywam się
Nazywam się Joanna Nowak. Mam 23 lata. Pracuję w Komendzie Powiatowej Policji w Sławnie.
Witam po rozprawie. Udało się wygrać. Gościu pójdzie siedzieć i jeszcze grzywnę zapłaci, więc ciekawie. Dobra, ja jadę do domu się przebrać i ruszamy do pracy. Wcale nie jest jakoś późno. Mamy godzinę 12:30. Dobra, ogarniamy auto. One już tak stoi od wczoraj, bo ktoś tam nie dokończył. Będę musiał po gościa zadzwonić. Numer chyba gdzieś w notatniku mamy. Pan od tej insignii, tak?
Tak, to ja, to ile się tam należy?
Już mówię. No zapisane mam, że mam pana skasować na 2000. Kolejny jakiś ziutek. Ciekawe, co teraz jakimś śrutem przyjechał.
Dzień dobry, ja na przegląd.
Dobra, pan wiedzie. Panie, ten samochód to ledwo, ledwo na przeglądzie przeszedł. Progi to już naprawdę pożarte.
Kurde, aż tak, no dobra, to ile się tam za to należy?
149 złotych się należy.
Dobra, proszę, dzięki za przegląd. Do widzenia.
O kurde, Piotrek. Siema, co trzeba.
No wiesz, no obiecałeś zniżkę, co nie, he, no do roboty hamulce są.
Jak zniżka, to od razu. Tak to by pewnie nie przyjechał.
To ile się należy, co?
Normalnie to byś 600 złotych dał, co ty na 20% zniżki to wtedy 420 zabulił.
No dobra, niech będzie. Miłego tam.
Kończymy pracę na dzisiaj. Dziś zarobiliśmy 200 złotych. Ledwo co pracę skończyłem, Boże, co teraz będzie chciał? Czego chcesz? Ja chcę do domu jechać.
Młody człowieku, taka okazja się nigdy nie powtórzy. Wsiadaj, jedziemy do autoszrotu. Takie fury za taką cenę, człowieku, wsiadaj, póki możesz, szybko.
Czekaj, co jeszcze raz? Gdzie jedziemy?
No mówiłem, że do autoszrotu. Jesteś głupszy niż myślałem, zaraz ci wykupią największą perełkę i będzie po.
Skąd ty niby wiesz, o której godzinie wychodzę z pracy?
Jestem o krok przed tobą, ha! Już prawie jesteśmy.
Czemu ci ludzie są jacyś odklejeni? Bynajmniej tak wyglądają.
Dzień dobry. Witamy klientów FAF.
Z kim się tu najbardziej dogadam?
Ze mną pan się dogada, zapraszam. Ja nazywam się Ahmed.
Pan ze mną się dogada, ja jestem Chocisław.
Dobra, z tym Ahmedem wolę jednak. To normalne u pana?
Młody, co powiesz o tym?
Skoda. No w miarę. Ale ile za nią?
Zapytamy się.
Panowie mają dobry gust. To jest szała jedyne 1200 złotych. Do negocjacji.
1200? Co? Naucz się, chłopie, wymawiać.
Dobra, bo z tymi debilami się nie dogadasz. 1200. Mówiąc debilami, to o tym, z tym jednorożcem na koszulce, czy kij go wie co to.
Co powiedziałeś?
Gówno, Ahmed, zamknij pyska. Dobra, to pan daje tyle, czy się negocjujemy?
No to co, może 1000 złotych?
Trochę mało.
Umówmy się tak. 1000. Zabieram z ucałowaniem dłoni i jeszcze krata piwa.
Zgadza się, to zajebista oferta.
Ja się negocjuję. Halloween był parę dni temu. Ściągaj tego kościotrupa. Dobra, może być, dobijmy targu.
To gówno nie odpala.
Ahmed, kabelki bierz.
Co ja kupiłem? No nareszcie odpalił. Ciężko się tym kieruje. Dobra, przy okazji opłacę rachunek za dom, bo jeszcze zapomnę. To w poślizg wpada ej. Ja pierniczę. Co ja kupiłem? Najlepszego. Kontrolka się świeci. Niedobrze. Tyle dobrze, że Paweł ma dostęp do narzędzi, bo przecież pracuje w autodudku. Ale powera ma całkiem, jak się mu da. No można powiedzieć, że nasze pierwsze pełnoprawne auto, no ale stan jest jaki jest. Ciekawe, jakie jeszcze przygody z tym autem będą.
Dobra, zaraz jedziemy do pracy. Przy okazji jakąś stację sobie ustawię. Dobra, to włączmy te radio.